Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wyzwania Dziesięcioleci. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeżeli lubicie tę serię, a ja zapraszam Was do oglądania. Jak wiecie, posiadamy dosyć duże rezerwy finansowe, ale te rezerwy finansowe są przeznaczone na rozwój i życie naszych pociech, czyli po prostu pieniądze zostaną przekazane Clarkowi, zostaną przekazane Abrahamowi na dom i tutaj powoli już musimy żegnać się z Sofią, ponieważ Sofia ma 3 dni do zmiany grupy wiekowej. Oczywiście ona do momentu jakby wyjścia za mąż nie będzie mogła naszego domu opuścić, więc na dniach będziecie mogli poznać potencjalnego kandydata, z którym Sofia będzie chciała się związać, chyba że go nie będzie. Może Sofia zostanie starą panną? Nie wiem, nie wiem. Jak do tego dojdzie, nie wiem. Co się będzie działo, też nie wiem. Kochani, jak wiecie, Jane jest w ciąży. To jest jej trzecia ciąża już. Niedawno urodziła dziecko, więc leci dziecko za dzieckiem, więc powiem wam, że jej mąż dosyć taki konkretny mężczyzna. Natomiast Jane wyślę tutaj, żeby się ogarnęła i poszła zwyczajnie spać, bo jest zmęczona. Ogólnie chciałam, żeby wszyscy poszli spać, ponieważ każdy jest zmęczony, a jest taka godzina, gdzie oni powinni spać i nie wiem czemu zachowują się w ten sposób, w jaki się zachowują, czyli po prostu jakby wyszli z łóżek i nie śpią. Zośka do nas wróciła, do swojego pokoju. Może sobie tutaj już spokojnie spać. Tutaj maluszek płacze, więc trzeba będzie mu zmienić brudną pieluszkę. Właściwie ty możesz pójść i tutaj zmień mu brudną pieluszkę, bo właściwie czemu by nie. A twoja żona pójdzie spać, jak się wykąpie. I chodź tutaj przytul i podrzucaj w końcu twój maluszek. Ty masz dni do zmiany grupy wiekowej 8, no i niestety na dniach tutaj, jak widzicie, Stanley będzie nam umierać, no i trzeba będzie faktycznie się zastanowić nad tą potencjalnym cmentarzem dla naszych simów. Wtorek godzina 8, a wy nie jesteście jeszcze wypoczęci, więc ulala, nie, czekaj, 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 nie, ty nie idziesz spać. Nakarm, karm piersią, tutaj będziesz rozmawiać i będziesz przytulać i będziesz podrzucać. Ty śpi, bo jesteś naprawdę jeszcze zmęczony. Właściwie wszyscy są zmęczeni, więc jeszcze nie chcę tutaj was budzić na obiad. Jane. Właśnie nie wiem, czy Jane, czy Sofię może zgarnę do roboty. Sofia, ty idziesz do szkoły w ogóle. Ty tak śpisz, śpisz, ja zapomniałam, że ty przecież jeszcze szkołę masz, więc do żadnej roboty nam tutaj nie pójdziesz. Jane, niestety przykro mi, ale ty będziesz musiała się zająć tymi wszystkimi rzeczami, czyli będziesz tutaj wyrzucać zepsute jedzenie i przygotujesz jakieś śniadanie dla wszystkich. Chyba że mamy coś z resztek, które możemy coś wykorzystać. Otwórz. No jest dosyć dużo tego. Tost francuski zostało 5. Myślę, że Śmiało możecie się ludzie tutaj poczęstować tym jedzeniem, jak już będzie taka możliwość. Młody, też sobie zejdziesz. Ile ty masz, młody? Nikoś? Nikoś ma 2 dni do zmiany grupy wiekowej. To na dzisiejszym odcinku raczej do tego nie dobrniemy. Ale im dalej w las, tym będzie lepiej. Ty sobie skorzystasz, sprzątniesz kuwetę, wykąpiesz się i też pójdziesz zjeść Stanley. Natomiast jeszcze zanim nam umrzesz, będziesz tutaj robić mebel, czyli wiesz, wanny, ile tylko się da, żeby tych pieniędzy było jeszcze trochę więcej, no bo fajnie by było mieć jakieś zabezpieczenie finansowe. Ciągle w tej serii o tym gadam, ale to jest serio takie istotne, powiedziałabym. Jane, ty też sobie zjesz i też cię czeka dzisiaj. Stety bądź niestety od rana robota. Oho. Widzę, że ty się od razu nie najesz, będziesz to naprawiać. I dopiero wtedy weźmiesz porcję. I dopiero wtedy będziesz robić wanny. Produkcja wanien u nas <laughs> jest. Oho. Widzę, że kot ogarnia co i jak. Daj smakołyk, wygłoś kazanie o skakaniu po blatach. Czemu nie idziesz? Oni się mi coś zwieszają strasznie. Wygłoś kazanie o skakaniu po blatach. Weź porcję. Skorzystaj i wykąp się. Wszyscy mają swoją robotę? Wszyscy mają. Młody tak średnio, ale młody, ty już umiesz sam korzystać? O, umiesz. Idealnie. I zmienimy mu strój. Zmień strój na taki normalny, codzienny, bo pójdziesz tutaj się bawić w piasku. Kot oduczyła się wskakiwania na blaty. <laughs> Jakie to jest urocze. I wsadzamy to tu. Wypuszczamy kota. Wiem, że tam mówiliście, że powinnam uważać, bo może po prostu wrócić z kociętami, no ale chcąc nie chcąc, to tak się działo, nie? Więc myślę, że wypuść. Cała łazienka jest zawalona zawsze tutaj tą wodą. Nawet jak wróci z kociakami, no to już
Nabuwabna, huh? <laughs>
będzie to w miarę naturalne, chociaż nie mamy raczej miejsca w rodzinie, żeby tak się działo. Mamy miejsce na tego jednego bąbelka, z którym wciąż jest Jane.
Stanley, później idziesz tutaj. Nie możesz podlać terenu? Nie potrzebuję wody, nic nie potrzebuję, nic nie mamy zrobić z tym. Idziemy do toalety. I teraz tu zrób pranie, upierz w bali. I lecimy do stanowiska, zrób mebel, wanna. Bąbelek płacze, karmimy piersią, zmieniamy brudną pieluszkę, przytulamy i rozmawiamy. Jane jak wróci, powinna zająć się tymi kompozycjami kwiatowymi. Nikola znalazł jedna muszla na szyjnik. Na szyjki? Myślałam, że na szyjnik. Mam się dobrze. Ładnie, ładnie. Sofia na dzisiaj skończyła. To Sofia, idziesz skorzystać, sprzątniesz, wykąpiesz się. Tu też sprzątniesz, tu też sprzątniesz i resztki dla ciebie. Nie będziesz brać porcji, bo wypadałoby, żebyś coś nam przygotowała do jedzenia. Podasz obiad. Albo wyjmiemy coś. Czy mamy coś takiego obiadowego tutaj? Fasolka po bretońsku. No dobrze, możesz sobie wziąć. Wartość odpowiedzialności sprawia, że Sofia kwalifikuje się, by przypisać jej cechę odpowiedzialna. Kochani, a teraz robimy mały przeskok, bo jest dosyć taka istotna rzecz, o której wam nie powiedziałam specjalnie, ponieważ nie chciałam od niej zaczynać odcinka, więc uwaga, dun, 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 znowu u Clarka troszkę się pomieszało w życiu, niestety, albo i też stety, spokój był chwilowy w jego życiu. No to nie jest taki spokój, jaki jest u Edwarda, przynajmniej na razie. Kochani, pamiętacie żonę Clarka, Kate? Wasza ulubiona bohaterka. Znaczy niektórzy serio ją lubią, więc ja się nie dziwię, bo to taka dosyć charakterna postać. Wróciła. Tylko problem polega na tym, że Kate jest w ciąży. Kate jest w ciąży i teraz nie wiadomo, kto jest ojcem jej dziecka. Ponieważ, jak wiecie, Kate nie było przez dosyć długi okres czasu w domu. Garderoba, zmień strój. No i cóż, no Clark przecież nie mógł wyrzucić żony. Zważywszy, że jakieś tam wpojone zasady ma, więc wywalanie żony w tym jej stanie byłoby dosyć takie średnie. Poród, zapytajnik, pytajnik, pytajnik, czyli jest to trzeci trymestr. Chodź tutaj, popraw humor i przywitaj się ogólnie ze swoimi dziećmi. Czyli jak się zaczęło jakby jakoś powoli układać w życiu naszego Clarka, oczywiście musiała zjawić się jego żona. Żona marnotrawna, bym <laughs> powiedziała. No, w każdym razie Będziemy tutaj oczekiwać, co tym razem się urodzi i jakie to będzie miało oczywiście skutki. Jak widzicie, młoda jest bardzo do mamy podobna. Mama ostatnio ją widziała jako takie zaniedbane niemowlę. No mama, cóż, czy ona będzie to ogarniać? Czy Clark faktycznie będzie chciał z nią być? No na razie Clark czeka, ponieważ czeka na jakieś informacje. Nie wiem, jak się dziecko urodzi, będzie patrzeć, czy jakieś rude, bo jak rude, to <laughs> wiadomo, że jego. Wy możecie zgadywać, czyje może być to dziecko, czy Clarka, czy kogoś gdzieś tam zapoznanego przez naszą Kate. Także jest dosyć to interesujące. Odrabiajcie sobie, proszę, młodzi, lekcje. Odrabiajcie lekcje, więc finanse tym bardziej się przydadzą naszej rodzinie. Będziemy liczyć na to, że jakby główna oś McTinsleyów pod tym względem nas poratuje. Względem oczywiście finansowym. A ty idziesz tutaj, Kate, trochę poogarniać, no bo w końcu jak wróciłaś, patrz, jaką kuchnię masz teraz i co z tym zrobisz? Kate McTinsley, dni do zmiany grupy wiekowej, 15. Także, no, jest zabawa. Weź pocztę. Własna kolekcja, zabrała już wszystko ze skrzynki. Co my tutaj dostaliśmy? Po co nam to? Oj, nawet kapsuła, ale kapsułę też sprzedajemy. Dostaliśmy zabawki dla dzieci. O Jezu, to na pewno w ramach urodzin. Więc tutaj chowamy zabawki dzieciom. I dostaliśmy zestaw do hodowli kwiatów. Dobra, to otwieramy paczkę, może coś ciekawego. Średnio, ale możesz to zasadzić. No, Edwardzik, sorry, ale my mamy wyciszony telefon. Ty sobie zmienisz strój. Jest smutny, odczuwa smutek pracy nad ponurymi simami, zawsze coś tam, coś tam. No wiadomo, że nie będziemy raczej chcieli zbyt z naszą żoną tutaj rozmawiać w tym temacie odnośnie
Dole Flarmu. Huh. Tobla Vul Fanika?
tego, co się działo, bo my mamy na nią focha, a oczywiście Kate tutaj będzie się starała pokazać, że nie, no ona się zmieniła, zrozumiała, że nie powinna była opuszczać rodziny, a tak naprawdę wiadomo, no ciąża, no to przecież nie jest w stanie się jakoś tak sama utrzymać. Wypadałoby, żeby to dziecko się jakoś urodziło, gdzieś żyło i mieszkało, no to wróciliśmy do męża, co?
Yifke Lena.
Czemu ty masz aparat? Sprzedajemy.
Thorough.
Sprzedajemy i sprzedajemy.
Umoy Jabi.
Dobra, i tutaj robisz jeszcze pomóż przy odrabianiu lekcji drugiemu z dzieci.
Noob. Oh.
Gerboy.
Boomle Yawatsa Bidorf.
I zabawki chowamy. Tu raz i tutaj nie, to sprzedajemy. I chowamy. Także czeka nas remont domu, ponieważ w ogóle nie mamy miejsca przecież na kolejne dziecko. To jest trójka tutaj, więc dosyć tego dużo. Ty podlej ten ogródek nasz. Właściwie nawet nie wiem, kiedy ona będzie rodzić, więc to jest w tym najlepsze. No i trzeba znaleźć gdzieś miejsce na kołyskę. Bo my mamy kołyskę chyba tutaj w wyposażeniu jeszcze sprzedaną, czy nie sprzedaną? Nie pamiętam. A, jest niesprzedana, widzicie. No to kołyska i sprzedajemy talerz. Trzeba było wyjąć z zakamarków naszych. Lato i wiosna dzwonki, czyli będziemy mieć finansowo na razie trochę pomoc, jeżeli o to chodzi. Ty skorzystasz i podasz tutaj swojemu mężowi i dzieciom kolację, żeby się podlizać i zrobisz, nie wiem, pierogi z warzywami. Czyli coś, czego Kate normalnie nie robiła, bo ona totalnie miała wylane na wszystko. No trochę sobie posprzątał Clark i ona już wbiła.
Brasarona.
Sekretny uścisk i tutaj pocałuj w policzek te swoje dzieci.
Grano Star.
Sulsul.
Rona. Gumu.
Jangi, huh?
<laughs> Boy, we Kazoo Zupal.
Dzieci za bardzo też nie wiedzą, co mają myśleć, bo w końcu z matką jakoś za bardzo kontaktu nie mają, nie? W końcu ich zostawiła.
Waya Nuchi.
Huh?
Gleno. Bruno Luba.
Rozmawia o zainteresowaniach.
Chicks Rimbloff?
Oh, Gibbs.
Ah, Sibafa.
Popraw humor. I opowiedz niewiarygodną historię.
Samzo, Kableep.
Dzieci są głodne i senne. Więc proszę bardzo. Kate, wyrodna matko, możesz się wykazać teraz. A macie ciemno tutaj. Przydałoby się wam coś zamontować. Macie już trochę pieniędzy, to możemy wam jakby oświetlenie trochę zmienić, myślę. Okej, mamy pierogi, to... O, jeszcze nakryj tutaj do stołu. Eleganckie nakrycie. Pustynne obwódki, choć odwalimy jeszcze nakrycie, no a jakże. Żeby się podlizać w tym powrocie do domu. No, widzę, że... No niby wiadomo, że zmęczona, ale powiedzmy, że to jest szczęście z okazji powrotu mamy. Nie wiedzą, co się dzieje. No Clark wiadomo, jak mówię, nie rozmawia z żoną. Nie, on woli nawet z nią nie gadać, woli w ogóle nic. Jest po prostu chłop w problemie, ponieważ no nie chce jej jakoś tak się pozbywać, bo przecież wiadomo, że zanim ona pojechała, to oni jakieś tam barabara i inne te rzeczy. Ona wiadomo mówi mu, że to jest jego dziecko, on nie do końca wierzy, co się mu nie dziwimy, bo nie wiadomo jak jest, ale no na wszelki wypadek jednak no jej nie wyrzuca, no bo No, nie wie, co ma zrobić z nią. Zwyczajnie. Bo jeśli faktycznie to jest to jego dziecko, no to wiadomo, że nie będzie chciał, żeby to dziecko gdzieś się tułało w dziwnych miejscach, jak matka.
Oh. Obero.
A matka o dziwo będzie tutaj chodziła i sprzątała. Ty sobie z dziećmi porozmawiaj za to. Jeszcze na chwilę wbiłam do trybu tworzenia, dlatego... A wy nie macie tutaj żadnego oświetlenia? Aha, macie jedną świeczkę. Dlatego, że wiadomo, że musiałam łóżko zmienić, bo przecież młoda nie miała w ogóle w czym spać. Nie miała swojego łóżka i przecież w brata łóżku spać nie może. Czekamy tutaj, aż
Shufa.
Kate wymyje tę wannę i ty pójdziesz tutaj sobie skorzystać.
Saba Umbris. Oh. Lawate. <laughs>
Kate, ile ci jeszcze zostało? O, dosyć dużo.
Baya.
Grown up. Bobbin F.
Okej. No a Stanley idziesz tutaj opryskać potwora z łóżka.
Misa.
Kate,
No.
tutaj pójdziesz skorzystać, jak córka skorzysta. Ukryj się przed wszystkimi. Opryskaj potwora z łóżka. No i zwyczajnie idziesz...
Wicks.
Czy ja na niego mówię Stanley?
Bafata.
Cały odcinek? Jezus Maria, mam wrażenie, że tak. Clark. Jak coś to Clark. No i kochani, urodziła się mała Margaret. Ja specjalnie wam tutaj nie pokazywałam samego procesu narodzin, dlatego że nie wiem, czy tam się nie pojawiają w trakcie jakieś czasem spoilery, czy też nie wiem, czy się pojawiają, czy nie pojawiają, a chciałam, żebyście mogli sobie tutaj pozgadywać, czyje to może być dziecko. Natomiast ja już się przerzucam do naszej głównej rodziny, także mamy nowego członka, Margaret, najmłodszą, przynajmniej póki co, bo wiadomo, że jeszcze tutaj będzie poród u Edwarda, czyli Clark. Powiedzmy, że Clark ma drugą córkę. A czy to jego na pewno? Wiadomo, będziemy weryfikować. Dziecko nam dorosło! Ominęliśmy urodziny, ale to nic się nie dzieje. To zobaczymy sobie w kasie co i jak widzę, że jest blondynek, więc super! Walter jest blondynem, czyli jakby ten gen rudości został przełamany. Zaraz zobaczymy, jak dokładnie wyglądasz, Walter. Walter, Walter, pokaż się. Blondyn z brązowymi oczkami. Spójrzcie na Waltera. Ale jest cudowny. Elo, Walter. Więc mamy tutaj Waltera, mamy tutaj Nikolasa. Nie wiem, który z bąbelków jest słodszy. Ja myślę, że jeden i drugi jest naprawdę przefajny. Czekajcie, bo dach sobie tutaj wrzucę, żeby to wszystko ładnie wyglądało na zdjęciu, bo oczywiście chcę mieć na zdjęciu moje małe brzdące. Póki są jeszcze małe.
Bo później to wiadomo może być różnie, więc także mamy dwa małe bąbelki. Walterze oczywiście lecimy do modyfikuj stwórz sima, tylko oczywiście kod jeszcze. Ja wiem, że ta fryzura jest średnia jak na tamte czasy, ale może ją zostawimy, bo jak wyskoczył w niej, no tak fajnie wygląda. A ciągle daje jedne i te same. Powiedz mu, że wiatr mu przywiał do góry te włosy, co?
Fila.
Nie, no to nie mogę mu tak zostawić, muszę mu przylizać te włoski. I kochani, ja już skończyłam przerabiać Waltera. Myślę, że ten strój codzienny, który mu dałam, no... jakiś może fascynujący nie jest, więc waham się między na przykład daniem tego, bo to też takie na szelkach, jakoś tak lepiej się prezentuje. Może jednak na to mu zmienię, bo jakoś tak mam wrażenie, że biedny byłby pokrzywdzony w tamtym stroju, albo nie wiem, tutaj ten pulowerek też byłby chyba dobry, fajny. Kolorystycznie jednak średnio dobra. Zostawię mu to, żeby nie był taki pokrzywdzony w stosunku do brata. Tak się prezentuje Walter, blondyn. Czy urodził, że się postarzał już w dzisiejszym odcinku. Muszę oczywiście zadbać o odpowiednie łóżko dla niego, więc lecimy jeszcze do trybu kupowania tutaj, żeby coś wstawić do naszego domu. I teraz tak, w wyposażeniu raczej nic nie mamy. Natomiast mogę tutaj w pokoju Abrahama umieścić łóżko w wyposażeniu i wrzucić tutaj łóżko dla naszego najnowszego bąbelka. I tutaj trzeba będzie oczywiście zrobić renowację tych pomieszczeń, bo one są bardzo takie już stare, bym powiedziała, wyglądowo. Sprzedajemy nasze wanny, 21 tysięcy i lecimy do roboty, no bo jednak... O Jezu! No, musicie harować na całą rodzinę, sorry ludzie. Musicie. A ty, młoda, chodź tutaj, odrabiaj lekcję. Walter, jak się czujesz? Walter, jesteś troszkę głodny, więc nie wiem, może ty sobie weźmiesz tę porcję. Nie wiem, ile zostało tutaj. Ty sobie weź porcję. Kontynuuj wannę. I ty też kontynuuj wannę. Wam coś może wymyślimy. Ty będziesz kontynuować ten portret. Co jest, młody? Nie jesz? A, bo śmierdząca. Ciotka Zosia. Czy mamy coś jeszcze dla dzieci, co można tutaj dać? No niby te tosty. Ty możesz sobie wziąć. I możesz z bratem tutaj porozmawiać. Rób zabawne miny. Rozmawiaj o ulubionym kolorze. Rozmawiaj o superbohaterach. I Edward, ty też chodź sobie tutaj weź porcję. A ty, młoda, to sprzątnij wszystko, bo tu śmierdzi i jest brudno.
Już ukończyłeś pracę? To jeszcze raz. Cały dzień roboty. Cały Boży dzień. No ale to tak ma wyglądać, nie? Jak się mają wzbogacać. No i masz tu synów, opowiedz śmieszną historię, pogadaj z synami, co?
Mishi Oba.
Popraw humor.
Ish, ish.
Dobrze, że są różni z wyglądu.
Wrong the bibs. Enzinuk. Kasana. Tevene. Ashquin Bikoya.
Jakie to jest urocze! No proszę was!
Yabano Bujing. Would
Genialne.
Biba. De Arva.
Ale nie odziedziczyli chyba po tacie oczu. Nie wiem, jakie ma ojciec. Ojciec, jakie ty masz oczy? A nie, ty masz brązowe. To ty masz brązowe, twoja żona ma brązowe, więc no nie dziwię się, że mają dzieciaki brązowe. Okej, to nic nie mówię. W takim razie, czy my mamy coś tutaj jeszcze, co można zjeść? Tost francuski, jedna porcja. Dobra, to chodź sobie zjeść, Jane. Ech, kochani, jakieś małe barabara tutaj było, bo były potrzeby wśród simów do tego. Zośka, podasz nam obiad. O, jakąś zupę. Zupy dawno nie było. Ty sobie czytaj, Stanley. Czytaj, czytaj, bo to jest przykre, że ty w tym dzisiejszym odcinku będziesz umierać. <laughs> Jakieś takie, nie wiem. Cały czas o tym mówię, ale naprawdę jest to jakieś takie przykre, jakby się nad tym zastanowić. Ty wyczyścisz, wykąpiesz się, Jane, bo chyba jeszcze się dzisiaj nie myłaś. I kochani, ja na dzisiaj będę kończyć nasze dziesięciolecia. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Wydaje mi się, że dosyć dużo się wydarzyło, więc w przyszłym odcinku się dowiemy co i jak. W przyszłym odcinku prawdopodobnie jakoś tak na początku już będziemy żegnać Stanleya, będziemy witać nowe dziecko, będą pewnie urodziny już, tak myślę, że urodziny będą Nikolasa, tak, więc będzie się dosyć sporo działo. Dziękuję oczywiście bardzo serdecznie za oglądanie. Zostawiajcie proszę łapki w górę, jeżeli lubicie serię dziesięcioleci. Ja Was oczywiście zapraszam też na pomyłki RWDG. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się standardowo cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Cześć!